Wyszło nowe SBC o ikonę, więc po prostu dzisiaj je sobie zrobimy na moim głównym koncie i dodatkowo odpalimy też te paczki z ikonami na waszych kontach. Więc byczki, jak chcecie więcej takich odcinków, to łapa do góry, dajcie znać w komentarzu, co wy trafiliście i zaczynamy. Godzina 19:00 wybiła. Były plany takie, że będzie pik z ikoną, ale pika z ikoną niestety nie uświadczymy, bo już widać, że jest paczka z ikoną. Paczka z ikoną podstawową lub centurionową 87+. Więc plan jest taki, moi drodzy parafianie, że tą paczkę po prostu sobie naszpącimy, zrobimy. Czy oprócz tego coś tutaj wyszło? Wyszła też oczywiście Pix Hero i ten Pix Hero też sobie gdzieś tam spróbujemy zrobić. Jeszcze tutaj ulepszenie combo 85+. Jest cały czas Gianluigi Buffon, który prawdopodobnie jest na ten moment najlepszym bramkarzem. Ale czy Pix Hero zniknął? Aha, czyli wyszła paczka z ikoną, a Pix Hero chyba zniknął. Ua, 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 problemy, problemy, problemy. Partnerem kanału jest g2a.com. Znajdziecie tam gry, akcesoria w świetnych cenach. Link w opisie, polecam. I jeszcze mam potwierdzenie, że Sadio Mane wyruszył na polowanie, a to znaczy, że Sadio Mane jest do zrobienia. Sadio Mane, 91 tempa, 86 strzelania, 90 driblingu, 5 gwiazdek sztuczek, 4 gwiazdki słabszej nogi. Ma srebrną finezję, ale ta srebrna finezja no nie ma żadnego znaczenia. Szczerze, 150 tysięcy około, 134 i tak samo kosztuje 8,7 plus ikona, paczka z ikoną. Moim zdaniem ciężko, żeby ta karta była opłacalna. Szczególnie, że troszeczkę narodowość tutaj, no i liga nie pomaga, absolutnie nie pomaga. Natomiast pomaga na pewno zrobienie Pedro Neto, bo w cenie Sadio Mane mamy Pedro Neto, a Pedro Neto to jest karta, o matko jedyna, no obłędna, obłędna. I muszę wam powiedzieć szczerze, że zanim zrobimy te dwie ikonki szalone, to ja pochwalę wam się, po prostu się wam pochwalę, jak wygląda sytuacja z Pedro Neto, bo Pedro Neto w tym momencie gra na pozycji napastnika 7 spotkań, 6 bramek, 5 asyst. I ten Pedro Neto jest tak niewielką kartą, że on potrafi się naprawdę znaleźć w każdej sytuacji, odnaleźć w każdej sytuacji, szczególnie w polu karnym, a do tego, no zobaczcie, jak ten zespół jest poukładany. Lewa strona, lewe nóżki, prawa strona, prawe nóżki, więc na triwelki picobello. A mam wrażenie w ogóle, że trivele w FC25 na styczeń 2025 to jest chyba najlepszy sposób wykończenia akcji. Naprawdę, tak potrafi zaskakiwać. Łoch, łoch, jest potężnie. Ale potężnie też będzie, jak zrobimy sobie te dwie ikonki i przetestujemy to w FUT Championsach, bo w tym momencie bilans. Zobaczmy, jak wygląda mój bilansik, bo bilansik jest no, owocny na ten moment. 4-0. Otóż to, 4-0, więc plan jest taki, żeby zrobić 15-0 i zrobić fajne dwie ikonki.
Lecimy. No i plan jest taki. Pierwsza paczka z ikoną właśnie wylądowała w naszym zespole. Natomiast plan jest taki, żeby otworzyć dwie paczki z ikoną naraz i zrobimy sobie te dwie paczki z ikonami po narodowościach. I to może delikatnie mówiąc namieszać w naszym zestawieniu, ale czy to się uda? To znaczy udać się na pewno uda, ale czy to coś ciekawego przyniesie? No przekonamy się dosłownie za chwilkę. Niestety, ja przypominam, że moje szczęście, jeśli chodzi o paczki, no to jest, mówiąc delikatnie, żart. Natomiast kiedy przełamywać takie szczęście albo nieszczęście, jeśli nie dzisiaj, kiedy mamy dwie paczki z ikonami in a row, że tak powiem. Więc plan jest taki, żeby to otworzyć i plan jest taki, żeby coś fajnego naszpącić i trafić. Więc trzymajcie kciuki, kończymy już budowanie tej ostatniej paczuszki i lecimy. Idealnie. Proszę Państwa, idealnie. A to oznacza, że jeśli mamy idealną sytuację, to też oznacza, że mamy dwie idealne paczki z ikonami. 87+, paczka z ikoną. Proszę Państwa, zaczynamy zabawę. Dwie paczki z ikonami. Potężne dwie paczki z ikonami. Tak jak już wspominałem, będziemy po narodowościach szukać. Ja zasłaniam oczka. 87+ ikona. Dobra, pierwsza się udała. Pierwsza się udała w pełni. Wysłana do klubu. I druga. Bam! Wy nic nie widzicie. Ja też nic nie widzę, więc to jest, no, pewnego rodzaju zabawa. Zabawa potężna. I co? Dwa udane eksperymenty pod kątem zabawy, czyli wysłane do klubu. No i teraz zobaczmy, czy w magazynie coś się będzie działo. W magazynie nie ma nic. Dobra, czyli w takiej sytuacji mamy dobrą sytuację, bo no ewentualnie to może być Rio Ferdinand. Może to być Rio Ferdinand z mojego zespołu, no ale to i tak on będzie w pierwszym zespole w klubie, tak? Więc jedziemy, proszę Państwa. Zacznijmy od Anglii może, co? Jak będzie Rio Ferdinand, ja będę bardzo zadowolony. Dobra, nie ma Anglii. No, dwie ikonki, to już naprawdę tutaj się coś fajnego może wydarzyć, tak mówiąc całkowicie szczerze. Argentyna w porządku. Hiszpania, może jeszcze zobaczmy, też nie ma. Zacznijmy może sobie od tych takich, wiecie. Francja. Też nie ma Francji. Jest okej, jest okej. Zobaczmy Niemcy. Najgorsza sytuacja, jaka by była, to taka, że byłyby dwie ikony z tej samej narodowości. To w ogóle było, no trochę by nam spaliło kontencik i zabawę. Portugalia. Nie ma Portugalii. W porządku. Włochy. Jest Zola. Jest Zola. I mówiąc szczerze, ten Zola nie jest wcale taki zły. Ma finezję, tylko że on nie był zły. On nie był zły 2 miesiące temu. On w październiku nie był zły. Ale dobra, no mamy Zolę, 87. Więc z najlepszych narodowości zostawiamy Holandię, no i Brazylię.
Więc teraz wjeżdżamy już w te rejony takich kart troszeczkę słabszych, chociaż niekoniecznie. Ukraina, musimy wszystko posprawdzać tak naprawdę, więc jedziemy dalej. Węgry, Puskas, Puskasa nie ma, Didier Drogba, to Didier Drogba chyba nie byłby taki tragiczny, ale Didiera też nie ma. I Walię jeszcze mamy, okej, Walię, Walię, dobra. Szkoda, że ten Zola tam się pojawił, szkoda, nie będę ukrywał, bardzo wielka szkoda. Dobra, nie ma też Szczeliny. Szczeliny bardzo dobrze, że nie ma, tak mówiąc szczerze, bo ja już sprzedałem za 250 tysięcy, a wczoraj, czy tam przedwczoraj SBC wyszło o Szczelinę i ono kosztuje 150 tysięcy, więc no, zabawa potężna. Vidicia też nie ma, okej, dobra, czyli tutaj już mamy temat wyjaśniony, jedziemy dalej. Rosja też nie ma Rosji. No okej, to jedziemy dalej w takiej sytuacji. Nigerii nie sprawdzamy, Meksyk sprawdzamy oczywiście. Campus, no nie, Campus na szczęście to nie jest ikona, którą moglibyśmy tutaj wylosować, więc bardzo mnie to cieszy, bardzo mnie to cieszy, bardzo, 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 bardzo. Kolumbia, Kamerun, Kamerun, Eto, Samuel Eto'o, Soko, Soko, Soko mamy, ale Eto nie mamy. Dobra, kina nie chcemy na pewno, więc nie ma też kina, więc bardzo mi się to podoba na ten moment. Besta też bym nie chciał Besta, mówiąc szczerze, bo po co mi Best? Japonia, okej. Ghana. Ghany też bym nie chciał. No nie, no ja bym chciał już tutaj Brazylię. I Ronaldo Nazario Lumpa Pumpa, tak mówię całkowicie szczerze. Ale wiadomo, że do tego to jeszcze bardzo, bardzo daleka droga. Zobaczmy, czy tutaj będzie Holandia. Jak nie ma Holandii, to jest Brazylia prawdopodobnie. Zobaczmy. Matko jedyna. Naprawdę dwie ikony otworzyłem i trafiłem Komana. Izole? Serio? Co to za zabawa jest? Ej. No i co? Jak będzie ciężko, to Komana na pewno wyrzucam. Bo to nie ma żadnej wartości. Żadnej. Ten Koman niestety. No ale zobaczmy. Nice Koman. Nie, okej, nie no. Dobra, wiecie co? Wiecie co? To jest idealny moment, żeby Komana się pozbyć. Let's go, lelalo. Dobrze. Pozdrawiamy serdecznie kolegę. Pozdrawiamy serdecznie, z którym graliśmy. I wygrywamy, no. Wygrywamy 5-4, bilans 5-0, więc jest ok. Natomiast na pewno ok nie są te dwie karty, które trafiliśmy. Dlatego oficjalnie wręcz bym powiedział, wydupcamy te dwie karty z naszego składu. Przepalimy je sobie później gdzieś tam w przyszłości. Komanik, do widzenia. Panie Zola, Zola nie jest wcale taki tragiczny, ale i tak do widzenia. I jedziemy dalej. Kampania 86+.
Arnold Schwarzenegger. To nie jest zła karta, natomiast no ja nie jestem jakimś fanem. Okej, ta Rayton! Dobra! Czy ta Rayton jest cokolwiek warta na rynku tradycyjnym? 130 tysięcy. To nie jest źle, ej, tak szczerze. Natomiast teraz Brazylia. Po prostu Brazylio nadchodź. Natomiast kto to może być? SPD? Holandia? Breakout? Wakeout? Wakeout? Czy ktoś inny? No nie, no nie ma innej opcji chyba. Bo chyba... No nie, no nie ma innej opcji. 87 Rijkaard. Dramat. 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 Dramat w dramancji. Ale my się tym nie przejmujemy specjalnie, bo my teraz trafiamy Brazylię. Patrzcie to. Nie no, nie gadajcie, że Larson, ty, nie gadajcie, że to jest Nie, nie może być Larson. Jest i on! Pablo Nedvedo! To jest lepsza karta niż Ronaldo Nazario lub Pompa! Matko jedyna! U Fontiego rok temu zaczęliśmy legendarną, legendarną, legendarną serię z Pawłem Nedvedem, gdzie Paweł Nedved był w każdym piku z ikoną i Paweł Nedved powraca! Ależ to jest powrót! Ależ to jest powrót! Serduszka dla Pawła Nedveda! Pawle! Pawle Nedvedzie! Mega, mega, bo to on kosztuje 70 tysięcy, wow! No bagatela, bagatela, potężny zawodnik, 5 słabszej, uuu! Ja dupia, niesamowite. Kolejna paczka z ikoną 87+, let's go! Brazylio, Brazylio, Braziliano. Napastnik świetnie się zaczyna, ale kończy się tak sobie chyba. Chociaż Anglia napastnik, tam może być ktoś w ogóle ciekawy? Right. Yes, right. It's a fucking right. To nie jest dobra karta. To nie jest dobra karta. Jedziemy. Kolejna paczka z ikoną 87+, let's go! Kobieta. Kobieta to jest dobry prognostyk. Anglia kobieta. Smith. Smith. Ale no nie, no zwykła Smith nie ma prawa bytu niestety. Nie ma. Niestety, to znaczy ona nie jest zła tak naprawdę. Natomiast, no, szkoda. 70 tysięcy. Gorzej niż Nedved. Gorzej niż Nedved, szczerze. Gorzej niż Paweł Nedved, no, szczerze.